Każdego dnia dziesiątki firm społecznych zmienia świat wielu ludzi w Małopolsce. Należy do nich Gorlicka Fundacja Wyjdź z Domu, prowadząca wyjątkowe biuro podróży o nazwie Wakacje w dobrym tempie.
W naszym biurze turystycznym zatrudnione są osoby z niepełnosprawnością. Są to osoby, które poruszają się wyłącznie na wózku inwalidzkim. Osoby te tworzą profesjonalnie ofertę od samego początku do końca. Oferta skierowana jest dla wszystkich klientów, zarówno sprawnych, jak i niepełnosprawnych.
Firma powstała z pasji do podróżowania i odkrywania ciekawych miejsc, ale także z potrzeby wsparcia osób z niepełnosprawnościami, które często nie mają możliwości skorzystania z oferty standardowych biur podróży. Na rynku jest spore zainteresowanie jej usługami.
Klienci naszego biura podróży pochodzą z terenu całej Polski. Niezmiernie ważnym aspektem dla nas jest integracja i zwiedzanie w naszym własnym tempie.
Biuro oferuje wyjazdy krajowe i zagraniczne, w tym do Włoch, Francji czy Chorwacji, za każdym razem dostosowane do indywidualnych potrzeb osób z niepełnosprawnościami.
Praca w biurze podróży Wakacje w dobrym tempie jest dla mnie ogromną satysfakcją, dużym wyzwaniem móc prowadzić, e, organizować wycieczki dla osób niepełnosprawnych, szczególnie z tym, że sam jestem osobą niepełnosprawną i wiem, wiem jak to wygląda na co dzień, jakie są potrzeby dla osób z niepełnosprawnościami.
Wyróżnia nas to, że dedykujemy naszą ofertę do wszystkich klientów, a więc także osób z niepełnosprawnościami, seniorów. Dzięki temu myślę, że jesteśmy jedyną tego typu firmą na południu Polski.
Biuro podróży Wakacje w dobrym tempie to przykład, że działania małopolskiej ekonomii społecznej mogą także wypełniać pewne nisze na rynku turystycznym. Przekonaj się, że warto kupować ich produkty i usługi. Sięgnij po więcej dobra. Oto małopolska ekonomia społeczna. Więcej na w w w kropka małopolska kropka p l.